Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wśród tych, którzy przybyli, aby oddać pokłon Bogu w czasie święta, byli też niektórzy Grecy. Oni więc przystąpili do Filipa, pochodzącego z Betsaidy Galilejskiej, i prosili go, mówiąc: Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. Filip poszedł i powiedział Andrzejowi. Z kolei Andrzej i Filip poszli i powiedzieli Jezusowi. A Jezus dał im taką odpowiedź: Nadeszła godzina, aby został uwielbiony Syn Człowieczy. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli ziarno pszenicy, wpadłszy w ziemię, nie obumrze, zostanie tylko samo. Ale jeżeli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto miłuje swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. A kto by chciał mi służyć, niech idzie za mną. A gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Teraz dusza moja doznała lęku. I cóż mam powiedzieć? Ojcze, wybaw mnie od tej godziny. Nie, właśnie dlatego przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, uwielbij imię Twoje. Wtem rozległ się głos z nieba. I uwielbiłem, i znowu uwielbię. Tłum stojący usłyszał to i mówił: zagrzmiało. Inni mówili: anioł przemówił do niego. Na to rzekł Jezus: głos ten rozległ się nie ze względu na mnie, ale ze względu na was. Teraz odbywa się sąd nad tym światem, teraz władca tego świata zostanie precz wyrzucony, a ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. To powiedział, zaznaczając, jaką śmiercią miał umrzeć. Oto słowo Pańskie. 2 tygodnie dzielą nas do Paschy, do zmartwychwstania Chrystusa. 2 tygodnie przed tym wielkim wydarzeniem, największym w dziejach ludzkości, jakim jest zmartwychwstanie Chrystusa, tajemnica paschalna, mamy słowo, które mówi o obumieraniu ziarna. Mówi o ludziach, Grekach, poganach, którzy przyszli, aby zobaczyć się z Jezusem.
Dzisiejszy fragment Ewangelii pochodzi z 12 rozdziału. Jest to zakończenie tej pierwszej części Ewangelii Jana, którą nazywa się Księgą Znaków. Dlatego, że Ewangelia Świętego Jana składa się z dwóch części. Pierwsza część tej Ewangelii, której słyszeliśmy dzisiaj zakończenie, rozdziały 1-12, to jest tak zwana Księga Znaków, kiedy Jezus dokonuje różnych cudów. 7 cudów, które są opisane w tej pierwszej Księdze Znaków. I druga część Ewangelii, w którą wejdziemy podczas tych już zbliżających się dni męki Chrystusa, jest tak zwana Księga Krzyża. Księga Krzyża, czyli księga właśnie pokazująca cierpienie, śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa, czyli tajemnicę paschalną. Zaczyna się od 13 rozdziału i do 21 pokazana jest ta paschalna droga Chrystusa, poczynając od ostatniej wieczerzy, która opisuje 13 rozdział, aż do objawienia Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego w 21 rozdziale Ewangelii Jana. Skupmy się na dzisiejszym słowie. Pierwsza ważna rzecz. Kto przychodzi do Jezusa dzisiaj? Nie Żydzi. Przychodzą bojący się Pana, prozelici, Grecy, którzy mieszkali gdzieś w jakimś kraju heleńskim i przyjechali na Paschę, bo byli bojącymi się Boga, bo szanowali Boga Izraela. Nie tylko Żydzi wierzyli w Boga, ale również Boga Izraela czcili poganie. I to były dwie grupy, prozelici i bojący się Pana. Mieli wielki szacunek wobec Boga Izraela. Świadczy to o tym, że przyjechali też na święta paschalne. Na Paschę przybywało wtedy, kiedy żył Jezus, do Jerozolimy około 100 tysięcy pielgrzymów. Musimy wiedzieć, że w tamtych czasach, kiedy żył Jezus, w Palestynie mieszkało około 500 tysięcy Żydów. Mniej więcej pół miliona. Natomiast w diasporach, które były rozrzucone po terenie Azji Mniejszej, poza terenem już Palestyny, mieszkało 4 miliony Żydów. A więc tylko 500 tysięcy mieszkało tutaj w Palestynie i 4 miliony mieszkało poza granicami Palestyny. I ci właśnie, którzy też mieszkali poza granicami Palestyny, przybywali na święto Paschy do Jerozolimy. Mogło być 100 tysięcy, może nawet i 200 tysięcy pielgrzymów.
Wtedy w Jerozolimie. I teraz widzimy, że przychodzą ci Grecy i mówią słowo bardzo ważne. Chcemy zobaczyć Jezusa. Ale w języku greckim zobaczyć, widzieć różne ma znaczenia. Wiemy, że słowo blepo, patrzeć, to jest patrzenie z ciekawości. Patrzenie takie ludzkie patrzenie. Patrzę na coś, coś mnie zaciekawiło. Blepo. Widzę coś, osądzam, patrzę. Jest to zjawisko naturalne, naturalnego patrzenia człowieka. Troszkę tak z ciekawością. Natomiast inne słowo greckie, które oznacza teoreo, teoreo oznacza patrzenie z kontemplacją. Patrzę i kontempluję, patrzę i medytuję. Patrzę, bo wzbudza to patrzenie we mnie pewną refleksję. Nie tylko mnie zadziwia, nie tylko mnie zaciekawia, ale patrzę, bo mnie pobudza do refleksji, do kontemplacji. I to jest bardzo ważne. My musimy też nauczyć się takiego patrzenia z kontemplacją, kontemplatywnego, medytacyjnego. I trzeci rodzaj to jest właśnie horao. Horao to jest właśnie patrzenie, tak jak dzisiaj pytają się Grecy, chcemy zobaczyć, aby uwierzyć. Horao oznacza patrzenie z wiarą. Patrzenie, które doprowadza cię do wiary. Zobaczcie, czy ty w swoim życiu patrzysz w ten sposób na otaczającą ciebie rzeczywistość? Czy twoje patrzenie w życiu jest pełne wiary, czy tylko ciekawości? Czy twoje patrzenie na życie, na drugiego człowieka, na współmałżonka, na dzieci, na wnuki, na sąsiada, na brata, siostrę jest patrzeniem z miłością, z wiarą, czy takim tylko ludzkim spojrzeniem? Może pełnym egoizmu, osądu, krytyki, obmowy. Popatrzmy, jak patrzymy na Boga, na drugiego człowieka. Czy jest to patrzenie kontemplatywne, medytacyjne, wzbudzające we mnie wiarę? O takie patrzenie dzisiaj pyta się nas Bóg. Bo Grecy przyszli, by popatrzeć na Jezusa z wiarą. Chcą Go kontemplować. Chcą z Nim rozmawiać, chcą Go dotknąć sercem. Dotknąć sercem. To znaczy kontemplować. I teraz zwróćmy uwagę, że pytają się Filipa i Andrzeja. Dlaczego ich? Filip i Andrzej to są imiona greckie. To nie są żydowskie imiona. Filip i Andrzej to są imiona pochodzenia greckiego. I oni byli z Betsaidy.
Betsaida to znaczy Bet, czyli dom, Saida, Betsaida, dom połowów, dom ryb, połowów, ryb. Oni znali język grecki, bo w Betsaidzie dużo pracowało też pogan, którzy właśnie posługiwali się językiem greckim. A więc Grecy przychodzą do kogoś, kto zna język grecki. Filip znał język grecki i Andrzej też. Mają imiona greckie i pracowali właśnie tam z Grekami, z poganami. I oni przyprowadzili już kiedyś do Jezusa. Andrzej przyprowadził swego brata, Szymona, Piotra. Natomiast dzisiejszy Filip przyprowadził też właśnie Natanaela. Mamy powołania właśnie. Natanael był przeprowadzony przez Filipa, a Szymon Piotr przez swego brata Andrzeja. Mieli doświadczenie, wiedzą, jak przyprowadzić ucznia do Jezusa. Czy teraz dzisiaj my, kiedy słuchamy tych słów, też przyprowadziliśmy kogoś do Jezusa? Czy przyprowadziłeś do Jezusa swojego syna, swoją córkę, kogoś z bliskich znajomych? Czy przez twoją postawę wiary ktoś przyszedł do Jezusa, do Kościoła, do sakramentów świętych? Czy byłeś powodem właśnie budującym, który przyprowadził kogoś do spowiedzi, do Komunii Świętej, bo zachęciłeś do sakramentu pojednania, czy sakramentu Eucharystii kogoś, kto może kilka lat nie był? Czy przez twoją postawę, przykład życia, ktoś się zbliżył do Jezusa? Zapytaj się siebie dzisiaj, czy byłeś takim Filipem dla kogoś, czy takim Andrzejem? Czy nie? Może trzeba poprosić dzisiaj o taki dar przyprowadzania do Jezusa innych ludzi. Bo jeżeli nie przyprowadziłeś nikogo, zapytaj się, dlaczego jesteś taki bierny. Dlaczego nie masz aktywności ewangelicznej? Dlaczego nie ewangelizujesz? Dlaczego nie dzielisz się wiarą? Dlaczego nie zapładniasz innych wiarą, miłością do Chrystusa? Dlaczego jesteś bezpłodny w ewangelizacji, w życiu miłością i tylko biernie trwasz przy swoim, broniąc jak twierdzy swojej wiary, ale nie przekazując jej dalej? To jest bardzo ważne. I teraz zwróćmy uwagę. Kiedy oni poprosili Jezusa, że ktoś chce się z nim spotkać, Jezus nie idzie do Greków, tylko przekazuje uczniom. Przekazuje im uczniom przypowieść krótką o ziarnie, że to oto nadeszła godzina, bo przyszli poganie. A więc nie tylko Żydzi, ale również poganie uczestniczą w Jego misji. Co jest misją Chrystusa? Posłuszeństwo Ojcu. Jego męka, śmierć i zmartwychwstanie jest kulminacyjnym momentem, do którego porównuje ziarno, czyli samego siebie. Zobaczcie, jaka piękna przypowieść o ziarnie, o którym pisali wielokrotnie też ewangelista Mateusz, Łukasz i Marek, ale w innym troszkę sensie. Tutaj jest pokazane ziarno w sensie paschalnym. Zobaczcie, ziarno, Chrystus. Chrystus jest ziarnem, czyli życiem, bo ziarno to symbol życia, symbol też miłości, płodnej miłości. Obumiera. Na początku ziarno musi obumrzeć. Jeżeli nie obumrze, to zgnije, albo ptaki wydziobią, albo zrobią z tego ziarna mąkę. Jeżeli ziarno nie obumiera, to jest przerobione na mąkę, a mąka oznacza śmierć ziarna. Wydziobanie przez ptaki to jest szatan, który ziarno kradnie z naszego serca, bo szatan jest złodziejem Słowa Bożego, złodziejem Bożego ziarna, albo zgnije. Wiara jak nie jest przekazywana, to gnije, to psuje się. Psuje się wiara nasza i miłość, jeżeli nie jest dzielona. Jeżeli tym nie żyjemy. Jeżeli nie żyjesz wiarą, nie żyjesz miłością, to ona się psuje w tobie. Dlatego ziarno musi obumrzeć. Co to jest obumarcie ziarna? Pogrążenie w wodzie, baptizo, chrzest, baptizo, baptizare, chrzest, pogrążenie się w śmierci Chrystusa. Obumarcie ziarna oznacza śmierć dla siebie. Umieram dla siebie, dla własnego ja. To nie chodzi o nienawiść do świata, ale nienawiść do zła, do własnego egoistycznego ja. Obumrzeć dla świata to znaczy obumrzeć dla siebie, dla własnego egoistycznego ja, dla własnej miłości, dla własnej pychy, dla tego kręcenia się wokół siebie. Życie nasze ma być chrystocentryczne, a nie egocentryczne. Chrystus ma być w centrum mojego życia, jako osoba najważniejsza. Dla Niego żyję, Jego szukam, Jego pragnę, za Nim tęsknię. Natomiast tak często w naszym życiu jest zupełnie odwrotnie, że to nasze życie się kręci wokół nas, wokół naszego cierpienia, choroby, problemów, spraw, słabości, grzechu nawet. Jak często skupiamy się na grzechu, a nie na Bożym miłosierdziu. Skupiamy się na szatanie, na jego pokusach, a nie na Bożym przebaczeniu, miłości i łasce i mocy Ducha Świętego. Zobaczcie, jak wygląda nasze życie duchowe. Wokół czego koncentruje się nasze życie duchowe? Czy wokół Chrystusa obecnego w Słowie i w Eucharystii? Czy wokół naszych błędów, słabości, upadków, cierpienia, choroby i problemów? To z pracą, to z drugim człowiekiem, problemy w pracy, Przełożonymi, w domu, ze współmałżonkiem, z dziećmi, z wnukami. Kręcimy się wokół swoich cierpień, problemów, kłopotów. A gdzie jest Chrystus? Czy Chrystus, który przychodzi właśnie jest tym ziarnem naszego życia, wokół którego nasze życie ma się obracać, koncentrować, skupiać się? To jest ważne. Chrystus dzisiaj mówi nam wyraźnie, żeby wydać plon, muszę obumrzeć. Zobaczcie, ziarno, jakim jest Chrystus, zostało przybite do krzyża. Ziarno przybite do krzyża, ziarno biczowane, ziarno ukrzyżowane z miłości do nas. Ziarno zamknięte w grobie, zawalone kamieniem, stało się ziarnem życia. Bo w tym ziarnie jest niezwykła moc i dynamizm życia. Wiara jest na początku podłożem obumierania. Człowiek umiera, bo wierzy, że najważniejszy w naszym życiu jest Chrystus. Jezus jest posłuszny Ojcu. I to jest najbardziej podstawowa rzecz. Być posłusznym Bogu. Czy jesteś posłuszny Bogu? Czy może jesteś posłuszny tylko swoim własnym jakimś celom, planom osobistym, ludzkim? Kogo słuchasz w swoim życiu? Mamy przede wszystkim słuchać Boga, a potem człowieka. Na początku Boga, Boga, który mówi do nas w Słowie, a więc wiara, obumieranie. Potem z tego ziarna wyrasta źdźbło, zielone źdźbło. Co to jest? To jest nadzieja. Wiara, która jest u podłoża śmierci i rodzenia się do życia i rozwój, to jest nadzieja. I kiedy z tego pięknego, zielonego źdźbła powstaje kłos, kłos pełen ziarna, to jest miłość, zobaczcie. Wiara, obumieranie ziarna, źdźbło, która jest nadzieją. Zielony kolor źdźbła też oznacza nadzieję, rozwój, dynamikę rozwoju i kłos, który jest ziarnem, nowym życiem, miłością, miłością, która jest dzielona. I teraz ważna refleksja na koniec dzisiejszego czytania, że Chrystus pragnie, abyśmy Go naśladowali, kroczyli Jego drogami. Nie wystarczy podziwiać Jezusa, nie wystarczy słuchać o Jezusie, nie wystarczy Go poznać, zobaczyć, przyjąć w Komunii Świętej, posłuchać w Słowie. Mamy Nim żyć, iść Jego śladami, czyli żyć tak jak On.
Czego od nas pragnie Chrystus? Abyśmy kochali Boga, Jezusa i drugiego człowieka tak jak On. Abyśmy przebaczali sobie wzajemnie tak jak On przebaczał. Abyśmy umieli okazywać miłość bezinteresowną tak jak On kochał. Na wzór właśnie świętych mamy Maksymiliana Kolbe, który oddał życie za drugiego człowieka. Mamy błogosławionego Jerzego Popiełuszkę, który 30 lat temu też oddał życie za wolną Polskę, za Solidarność. To jest właśnie poświęcenie, obumieranie. Czy jestem gotowy do obumierania, do dawania swego życia za drugiego człowieka? Bo życie ze sobą w małżeństwie przez 30-40 lat jest to obumieranie, jest to ofiara. Bóg pragnie naszej ofiary, wejścia w krzyż, wejścia w śmierć. Nie ma miłości bez krzyża. Nie ma też owocności naszego życia, wiary bez ofiary, bez poświęcenia, bez obumierania, bez wyzbycia się własnego egoizmu i pychy. To jest bardzo ważne. Iść śladami Chrystusa to stawiać nogi tak jak On, postępować razem z Nim, kochać, przebaczać, podchodzić do człowieka tak jak On podchodzi. I właśnie pokazywać Boga, który jest obecny w naszym życiu. Uwielbiać Go. Bo święty Jan pokazał krzyż uwielbiony, krzyż triumfujący. Jezusa na krzyżu pokazuje w perspektywie paschalnej zwycięstwa. Dlatego święty Jan różni się w swojej Ewangelii od trzech pozostałych ewangelistów, bo pokazuje Chrystusa uwielbionego, triumfującego, zmartwychwstałego. Jego krzyż, o którym pisze święty Jan, jest to krzyż triumfu, paschalny, zwycięski, na którym pokonał w miłości swojej szatana nasz grzech i śmierć. Dlatego też popatrzmy, czy umiemy obumierać razem z Nim dla drugiego człowieka, czy mamy w sobie taką intencję, żeby poświęcać i tracić swoje życie dla bliźnich, tak jak Chrystus, bo to jest najważniejsze, to jest chrześcijaństwo, to jest istota chrześcijaństwa, prawdziwe chrześcijaństwo to jest ofiarność, bezinteresowne poświęcenie. Czasami cierpisz niewinnie, niesprawiedliwie i przyjmując ten niesprawiedliwy krzyż, cierpienie, otrzymujesz chwałę w niebie, szukasz nagrody nie tutaj, ale w niebie. A więc żyjmy tak, jak Chrystus dzisiaj nas zaprasza. Amen.